Nie mogę grać w chacie.
No to jaki będzie następny move?
Dół będzie ten TIF 250X, nie?
Halo? Halo? No co tam?
S? Ale w oddzielnej skrzynce, tak jak tu, tylko taka skrzynia duża będzie, odpowiednia masa, nie?
Tak, w garażu. W garażu.
Mm.
I nie będzie tak, nie będzie Tomek tak jak tutaj, że równe będzie, tylko ten dolny będzie tak, a górny będzie mniejszy, rozumiesz?
No to na dole.
Na długość będzie taki sam, ale będzie węższy.
Rozumiem.
Ej, a słyszysz mnie?
I wszystko mobilne. I ten, widziałeś w piwnicy ten taki subwoofer?
Jak wejdziesz do garażu, to po lewej stronie, tak jak się odwrócisz wychodząc, tylko jak jesteś
Widziałeś go, nie?
No, widziałem.
No, to on już jest zrobiony, stolarka jest fertig.
w garażu, to po lewej stronie, weź tylko uważaj, bo niektóre kable tam są jeszcze niepoodłączane, a może być prąd, ale sama, bo one wiszą tam luźno trochę dalej, nie?
Tylko jeszcze nie ma wzmacniacza.
Żebyś po masy nie robił więcej tam masy Tam jest taka, tam jest no, to tam jest taka skrzynka
Czy dobrze zrobiłem? Jak się pierdoli, to się góra, góra. To widziałeś, jakie tu połączenia są? Nie widziałeś.
z licznikami,
Masakra. 1000 kabli.
No patrz, ten jest uniwersalny.
taka puszka. Ostatni z prawej musisz do.
On ma zwrotnicę w środku i gra z tymi dwoma jako dwudrożny, nie?
Mhm. No, nie, jak zejdziesz na dół, to stuknij z powrotem na dół, nie?
Mhm.
Ale jak gra z... A tu jest zwrotnica druga
Jak wejdziesz do góry, do
Na te trzy oddzielne.
i wtedy muszę wyłączyć zwrotnicę w tym, rozumiesz?
ostatnia, białym
A to musisz rozmostkować tam, tak?
na dole
No, już rozmostkowałem, teraz tylko łączę.
No, już teraz wszystko rozumiem.
No.
Po prostu masz bebechy na zewnątrz wyciągnięte. I przełączasz sobie mostki na drugą zwrotnicę, tak?
No właśnie. Tak jest, no tak.
ostatni z prawej do góry, nie?
A tam u nas nie działa w sypialni telewizja, nie?
No, będzie, nie? No. No, spokojnie, fajnie.
A telewizja działa, ale nie ma telewizora.
Dobra.
Wiesz dlaczego, Tomek?
No, super, no hej.
<laughs> Możesz sobie włączyć, telewizja działa. A co chciałaś?
Ty masz skarpetkę?
Ciągnęłam.
Co chciałaś?
Tomek,
Założyłam.
Powiedz, co chciałaś. Telewizję oglądać?
Nic, idę. Pa.
No mów!
Nic nie chciałam.
No wróć tutaj, gdzie idziesz?
Ja idę się wychodzić, ja wychodzę.
Gdzie?
Ja wychodzę, nie?
Skończyłaś pracę?
<laughs> Kurwa, talib się znalazł ty. <laughs>
Prosto w obiektyw, nie? Ja w to nie wierzę, nie?
Ale to jest chyba z rodzinne, nie?
Najlepsze jest, wiesz co?
To jest chyba z rodzinne.
Że to się nagrało, nie? Bo nagrywam. I będzie prosto butelka jak leci, nie?
To jest chyba z rodzinne, nie?
Ja, prosto w obiektyw. Chcę zobaczyć ten film.
Ciesz się, że piwo nie da.
Nie ma imprezy, żeby się coś nie zepsuło, nie?
No nie ma.
No.
Wiesz, Tomek, dlaczego?
Majster P, co robisz lepiej?
Słuchaj, wiesz dlaczego to musiałem zrobić? Bo nastąpiła plama. Słuchaj.
Okres dostajesz czy co?
Te głośniki były w namiocie. Podnieśli namiot i dźwięk uciekł.
No tak to jest, nie?
Dobrze, że głośników nie wywiało.
Jak chcecie, to grzejcie teraz, nie? Póki ten, bo potem będzie skrzeczenie, nie?
Grzejcie teraz.
No wiesz, o co chodzi, nie? Potem będziecie gadać to.
Ale jak tu nagrzejemy, będzie za ciepło, Ania, bo to jest małe pomieszczenie.
Ale nie wiem, czy ani o muzę nie chodzi.
Ogrzewanie wyłączyłem specjalnie.
Ale wuja zapyta się, o jakie grzanie chodzi, czy o muzę, <laughs> czy o
No właśnie.
Nie,
glinki.
Chcesz seksu? Czy o seks chodzi, bo ja nie wiem.
Ja
Kogo mamy grzać, powiedz? Na początek kogo mamy grzać, nie?
Mi by też się przydało.
chodzi o muzykę.
Ty.
Co, grzanie czy co?
Chcesz być wygrzana?
Wczoraj ci Tomek mówił, że dwie parówy są do zrobienia, nie chciałaś teraz ich zrobiła, kurwa, dzisiaj mi się nie chce.
No, o, proponowaliśmy ci zbiorowego loda i nic. Miał być zbiorowy lodzik i nic. Wysrała się na nas, nie?
Kompletnie.
No.
Dzisiaj nie ma. Dzisiaj grzejemy muzą.
Dzisiaj możesz na 3 baty jeszcze pojechać, jakbyś chciał.
No już tutaj kończę.
Dobrze.
To nie ma tragedii, nie?
Maciej, a ty podłączysz, Maciej, podłączysz do wzmacniacza, dobra? Bo to tak nisko zamiast krzyż boli, tak?
Emeryt, kurwa.
No.
Jeszcze musisz sobie zdrowie gdzieś z jakieś z Wizatona w sklepie kupić 2 kilo.
O nie, co ja mam z tymi wariatami?
Czemu ty kurwa tymi kombinerami kręcisz, tylko psujesz terminale, nie?
Co ja mam z tymi wariatami?
Powinieneś sobie specjalne takie kombinerki kupić Wisatona. Nie ma?
Majster P, co robisz lepiej?
No i przestań, dziadzia już.
Dziadzia lutuje kable tutaj. Dziadzia!
Zobacz, jak to jest z tyłu, to jest elektrownia z tyłu.
Ty, ale to co tam wuja zrobił, to jest dobre, nie?
Zobacz, ile kabli.
Ja pierdzielę, nie? Masakra. Fokale.
Wszystko działa!
To są fokale.